Cześć! Z tej strony pedagog Michalina i dzisiaj przedstawiam ćwiczenia, które można wykorzystać na zajęcia terapii pedagogicznej dla starszych uczniów z dysleksją. Zapraszam. Film został skonstruowany tak, że na początku kilka słów takiego wstępniaka o samych zajęciach, następnie można sobie tam przewinąć na dole, jest część stricte terapeutyczna i będzie to część typowo dla ucznia. Ale zanim do samych zadań przejdziemy, warto pamiętać, że z rozporządzenia z 9 sierpnia 2017 roku o pomocy psychologiczno-pedagogicznej dowiadujemy się, że jedną z form wsparcia ucznia w szkole jest właśnie terapia pedagogiczna, czyli zajęcia korekcyjno-kompensacyjne. I w praktyce jest trochę tak, że tymi zajęciami są objęci uczniowie przede wszystkim klas 1, 3, 4, 5, 6 i później nie zawsze jest taka możliwość, przestrzeń. Uczniowie też nie zawsze korzystają właśnie z tych zajęć, kiedy są już starsi. Natomiast jest taka grupa uczniów, którzy systematycznie przychodzą na takie zajęcia. Sama takowych posiadam, pozdrawiam. I problem pojawia się taki, że nie ma też dużo materiałów dla uczniów starszych z dysleksją. Dlatego cieszy mnie ogromnie, że mamy nowy mTalent Dysleksja, który jest dostosowany nie tylko do klas 1-3, ale także do tych starszych. Mamy w tym mTalencie trzy moduły. Moduł pierwszy diagnostyczny, zostawiamy go sobie na później. Moduł drugi terapeutyczny, którym dziś się zajmiemy, i moduł trzeci dydaktyczny. W module terapeutycznym mamy 4 poziomy. Każdy poziom został tak skonstruowany, że jest podzielony na kilkadziesiąt tygodni, na przykład 29 albo 30, co dla mnie jako terapeuty jest super opcją, no bo najzwyczajniej w świecie co tydzień robię kolejne zadania w dzienniku, mogę sobie wpisać w uwagach, który tydzień już robiłam, więc to w praktyce bardzo się fajnie sprawdza. Wyniki badań pokazują, że terapia pedagogiczna i trening czytania dla uczniów młodszych jest bardziej efektywna niż taki przeprowadzony z uczniami starszymi. Natomiast to absolutnie nie oznacza, że mamy tych uczniów zostawić, wręcz przeciwnie, uzupełnić lukę i szukać metod wsparcia także dla tej grupy docelowej. Zatem dzisiaj chcę przedstawić taki przykład zajęć, jakie możecie Państwo poprowadzić właśnie z uczniami klasy 6, 7 czy 8 w ramach zajęć korekcyjno-kompensacyjnych. Drogi uczniu, droga uczennico, przygotuj sobie kartkę oraz coś do pisania. Przed Tobą seria zadań, która będzie obejmowała czytanie, pisanie, Twoją koncentrację i słuchanie.
Pamiętaj, że w każdym momencie możesz sobie mnie zatrzymać, jeśli jest taka potrzeba, albo cofnąć, również jest taka opcja. Zaczynamy. Zadanie pierwsze. Jaka jest Twoja motywacja na dziś do wykonania tych zadań, do przejścia przez dzisiejsze zajęcia terapii pedagogicznej? Masz tutaj przed sobą taki termometr, gdzie dzisiaj się widzisz, taka Twoja motywacja zadaniowa, gdzie obecnie jest. Przeczytaj proszę pokazany tekst na głos. Chcę zaznaczyć, że jestem świadoma, że ten tekst jest dość trudny, ponieważ zawiera w sobie rzadko używane słowa, które zwyczajnie ciężko przeczytać. Spokojnie. Zerknij proszę też na dole na źródło. Przechodzimy do kolejnego zadania. Spróbuj teraz uzupełnić tę tabelę, pamiętając o źródle. Myśl też logicznie, co tutaj gdzie będzie pasowało. Zatrzymaj mnie, zaraz pokażę Ci odpowiedzi. Zadanie kolejne. To po prostu czytanie ze zrozumieniem. Zadam Ci pytania, a Ty odpowiedz, która to prawidłowa odpowiedź. Pytanie pierwsze. To fioletowe. Kim był Andrzej? Pytanie drugie. To żółte. Co mogło być powodem przerwania studiów przez Mikołaja Kopernika? Pytanie trzecie. Niebieskie. Jaką rolę odgrywał Mikołaj Kopernik w planach swojego wuja? Pytanie czwarte, ostatnie. Przeczytany fragment książki nosi cechy. Uwaga, teraz podaję prawidłowe odpowiedzi. Jak Ci poszło? Zadanie kolejne. Tym razem będziesz tworzył taką mapę myśli. Narysuj proszę na środku Twojej kartki symbolicznego ludzika. To wuj Watzenrode. Dokoła niego 5 dymków, 5 strzałek, a w tych dymkach napisz proszę 5 cech charakteru bądź 5 informacji na temat wuja Watzenrode.
Możesz cofnąć się do tego tekstu, który widziałeś, widziałaś przed chwilą. Zadanie kolejne. Przeczytam Ci 3 pytania. Wysłuchaj ich proszę uważnie. Następnie wybierzesz jedno z tych 3 pytań, zapiszesz na Twojej kartce bądź w Twoim zeszycie i napiszesz odpowiedź na to pytanie. Pytanie pierwsze. Dlaczego Watzenrode traktował swoich siostrzeńców jak swoich synów? Pytanie drugie. Jakie zachowanie spowodowało gniew wuja i jak myślisz dlaczego? Pytanie trzecie, ostatnie. Jaki wpływ na życie Mikołaja Kopernika mogło mieć mieszkanie z wujem? Wybierz proszę jedno z tych 3 pytań i odpowiedz. Jeśli w tym momencie zapytałeś, ile zdań, bo często takie pytanie słyszę na terapii, to umówmy się, że minimum 3, ok? Zadanie kolejne. Tutaj jest mi potrzebna Twoja wiedza. Powiedz proszę, czym jest synonim w ogóle i czym jest antonim? Pamiętasz? Jeśli teraz to odpowiedziałeś, to ja tylko przypomnę w takim razie, żeby była jasność dla osób, które może akurat im to umknęło. Synonimy to słowa bliskoznaczne, takie, które oznaczają to samo. Na przykład piękny, ładny, śliczny. A antonimy to słowa przeciwstawne, na przykład ładny, brzydki. Zatem przed Tobą zadanie, które polega na tym, abyś uzupełnił tą tabelę synonimami i antonimami. Zaprezentowane tutaj słowa są już bardziej zaawansowane. Pamiętaj, że one wzbogacą Twój słownik. Same ich przeczytanie to za mało. Proszę Cię koniecznie, abyś zapisał je w zeszycie. Czyli jaki jest synonim i antonim do słowa lakoniczny, do słowa spektakularny, tyraniczny, charakterystyczny i parozdaniowy. Poświęć proszę na to zadanie moment, zastanów się dokładnie, a ja za moment pokażę Ci odpowiedzi, sprawdzisz sobie. Zadanie kolejne. To zadanie bardzo angażuje Twoją koncentrację uwagi i Twoje funkcje słuchowo-językowe. Zadanie polega na tym, że po lewej stronie widzisz rozsypankę z liter. I po pierwsze trzeba odgadnąć, co to jest za słowo.
Następnie znaleźć definicję do tego słowa. Zacznijmy proszę od tego na samej górze. Daj sobie chwilę na zastanowienie, czy masz jakiś pomysł, co to za słowo. Jeśli nie, to ja Ci podam pierwszą literę, później pierwszą sylabę, ale mogę też podać całą odpowiedź, co to za słowo. Te słowa pojawiły się dzisiaj w tekście. Pierwsza głoska to e. Pierwsza sylaba tego słowa to eks. Całe słowo, jeśli nie udało Ci się jeszcze do tego momentu znaleźć, to ekskomunika. Jak myślisz, co to? Przykład drugi. Zaczyna się od głoski p. Zaczyna się od sylaby pro. I odpowiedź całego słowa to protokolant. Pamiętasz, kto to był? Przykład trzeci. Zaczyna się od głoski s. Pierwsza sylaba tego słowa to ste. I cała odpowiedź to stenogram. Co to było? Przedostatni przykład zaczyna się od głoski k. Zaczyna się od sylaby k. I cała poprawna odpowiedź to kapituła. Co to było? Co to kapituła? I ostatni przykład, spróbuj sam, zaczyna się od głoski s. Zaczyna się od sylaby scy. I całe słowo to scysja. Pokażę Ci teraz wszystkie prawidłowe odpowiedzi. Jak poszło? To zadanie było bardzo wymagające, bo prawdopodobnie cały czas pracowałeś na zupełnie nowym słownictwie albo przynajmniej trudnym i rzadko używanym. Jedziemy dalej. W zadaniu kolejnym będziesz pisał tekst. I pozwól, że ja wylosuję za Ciebie 4 słowa, które musisz użyć w tym krótkim tekście. Tak to wygląda. Napisz krótką wypowiedź pisemną, tak jak gdyby pisał to Mikołaj Kopernik. I to są jego notatki, jakby jego kartka z pamiętnika na temat jego wujka Watzenrode. Więc pisz to w formie ty jesteś Mikołajem Kopernikiem. Jeśli pytasz o to, czy można odmieniać słowa, bo często to pytanie słyszę, tak można odmieniać te słowa. Uwaga, zadanie kolejne. Tym razem będziesz zapisywał, ale poszczególne litery, ponieważ musisz rozkodować hasło. Na ekranie widzisz teraz taką planszę i co Ci wyszło?
Prawidłowa odpowiedź to Jan Nepomucen Kamiński. Zostały nam trzy ostatnie zadania. Dasz radę, za Tobą już zdecydowana większość. Uwaga, tym razem przeczytam Ci przysłowie. Wstrzymał słońce, ruszył ziemię. Polskie go wydało plemię. Jak rozumiesz te słowa? Uwzględnij zarówno osiągnięcia Mikołaja Kopernika, jak i jego pochodzenie. Odpowiedz proszę na to pytanie. Szkoda, że Cię nie słyszę, ale powiedz na głos Twojemu nauczycielowi obok. Przedostatnie zadanie to już zadanie stricte ortograficzne. A słuchaj, czy pamiętasz zasadę ortograficzną, która dotyczy Ż, RZ? To jest zasada ortograficzna, która dotyczy słów wstrzymał, ujrzeć i uprzedzenie. Nie wiem, czy pamiętałeś, czy nie, ale była to zasada, która mówi o tym, że po głoskach P, B, T, D, K, G, H, J, W zapisujemy RZ. Mam dla Ciebie wskazówkę, a mianowicie jak zapamiętać wszystkie te spółgłoski, po których zapisujemy właśnie RZ. Jest taki fajny wierszyk, spróbuj go zapamiętać. I pierwsze litery wszystkich tych słów to właśnie te spółgłoski, po których zapisujemy RZ. Uwaga! Babcia dała Gosi piękne bratki, bo jej wnuczka chciała takie kwiatki. Drogi uczniu, droga uczennico, dobrnęliśmy do końca naszych dzisiejszych zajęć. Odpowiedz teraz proszę na to samo pytanie, które zadałam Ci na początku. Jak się masz? Jak ma się Twoje samopoczucie? Zaznacz proszę, zgodnie z prawdą. Dziękuję Ci bardzo za Twoją koncentrację, za Twoje zaangażowanie w te zajęcia. Mam nadzieję, że były dla Ciebie interesujące, ale też mogłeś z nich coś wynieść, zarówno z wiedzy, a może sobie coś powtórzyć, a już z pewnością poćwiczyć. Pamiętaj, ma to sens, <laughs> nawet jeśli w danym momencie masz wrażenie, że tak nie jest, to jest to ważne i robisz świetną robotę, poświęcając na to Twój czas. I dziękuję Ci za to. To już wszystkie zadania na dziś, które chciałam Wam zaprezentować z tego jednego modułu, z jednego tygodnia. On akurat był nazwany analiza tekstu, więc ten był skoncentrowany stricte na pisaniu i czytaniu, rzecz jasna. Dziękuję za uwagę, za, mam nadzieję, przeprowadzenie zajęć z dzisiejszymi ćwiczeniami. Zachęcam do subskrypcji tego kanału, do lajkowania. Zachęcam też do odwiedzenia mojego Facebooka, Instagrama. Tymczasem dziękuję za dzisiejszy czas wspólny i do zobaczenia następnym razem.